Cześć! Dzisiaj są Andrzejki. W nocy z 29 na 30 listopada odprawiany jest wieczór wróżb. Święty Andrzej jest patronem Szkocji, Grecji i Rosji, tej mało przez nas lubianej. U nas w Polsce nie jest to święto narodowe, ale w takiej Szkocji już tak. Więc powróżmy sobie troszkę tutaj. Zobaczcie, tutaj mamy taki stary, mosiężny klucz, jeszcze z PRL-u, ale to oczko tutaj ma takie małe, że boję się, że ten wosk tutaj nie przejdzie. I mamy jeszcze jeden taki ogromny klucz. Zobaczcie, taki metalowy z takim wielkim okiem. Ciekawe, co nam tutaj wyjdzie. Wosk leci. O, to chyba już znak, że koniec wróżby.
Czemu?
Widzisz, jakie sygnały nam tutaj płomień daje?
No.
Przelewamy. Ciekawa jestem, co nam wyjdzie. Zobaczcie, co nam tutaj wyszło. To osobiście przypomina mi serce, a to meduzę. Jakiś słoń. No i tutaj te paćki od Tymka.
Trzymam.
Trzymasz? Dobrze. A to, co ci przypomina?
To mi przypomina torbę napełnioną kwiatkami. Nie, ja. To
A to też meduzę, nie?
No, meduzę. A to mi przypomina pieniek od drzewka. To pomarańczowe.
No. Życzę Wam udanych Andrzejek. Pa! Miłej zabawy!